Serwis informacyjny Radia Safira. Dzisiaj piątek, 5 maja. Imieniny obchodzą Teodor i Pius, Irena i Sabrina, Waldemar i Zdziebur oraz Penelopa. 5 maja jest to Dzień Europy, upamiętniający rok 1949, kiedy to powstała Rada Europy. Dzisiaj obchodzony jest także Dzień Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. 5 maja 1846 roku urodził się Henryk Sienkiewicz, a w 1819 roku urodził się Stanisław Moniuszko.
Watykan. Ukrainie nic nie wiadomo o pokojowej inicjatywie papieża Franciszka mającej na celu zakończenie wojny. Jeśli negocjacje mają miejsce, odbywają się one bez naszej wiedzy i bez naszej zgody, mówi źródło cytowane przez Ukrinform. Tymczasem na audiencji generalnej 3 maja papież Franciszek spotkał się z przewodniczącym Wydziału Relacji Zewnętrznych Patriarchatu Moskiewskiego metropolitą Antonim. Było to drugie w ciągu tygodnia spotkanie z ważnym hierarchą rosyjskiego kościoła prawosławnego, po spotkaniu w Budapeszcie z metropolitą Hilarionem. Franciszek spotkał się ze wspomnianym metropolitą podczas swojej wizyty apostolskiej na Węgrzech.
Warszawa. Synod Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego rozpoczął swoją 15. kadencję. To pierwsza sesja, a przewodniczącym synodu został wybrany pastor Adam Malina. Podczas obrad omówiono podsumowanie minionego roku, w tym jubileusz 500-lecia reformacji oraz zmagania z pandemią koronawirusa i pomocy dla uchodźców. Wybrano komisję rewizyjną oraz powołano 3 komisje synodalne: prawną, diakonijną i do spraw kobiet. Na kolejnej sesji synodu w październiku kontynuowana będzie dyskusja na temat roli i zadań komisji synodalnych.
Nowy Jork. Delegaci Kościoła Episkopalnego omówili na forum ONZ doktrynę odkrycia po tym, jak papież Franciszek odrzucił ją 30 marca. Trzy osoby reprezentujące Kościół Episkopalny wzięły udział w sesji Stałego Forum ONZ do spraw rdzennej ludności. Delegacja złożyła oświadczenie o stanowisku Kościoła do doktryny. Doktryna odkrycia służyła monarchom i państwom jako usprawiedliwienie podporządkowania rdzennej ludności w Afryce i Azji, Nowej Zelandii i Amerykach, a jej negatywne skutki były tematem dyskusji na forum ONZ.
Kanada. Komitet Wykonawczy Konferencji Światowej Menonitów spotkał się w ośrodku Camp Squitch w Kolumbii Brytyjskiej. W trakcie spotkania komitet omówił propozycje działań mających na celu uaktywnienie młodzieży w strukturach organizacji. Komitet zatwierdził sprawozdania i raport finansowy za 2022 rok, plan budżetu na 2023 rok oraz zaktualizował memorandum o porozumieniu z Centralnym Komitetem Menonitów.
Polska.
W księgarniach pojawiła się druga książka Edwina Banaszewskiego pod tytułem Przeklęty Mazur. Zbiór zawiera 12 opowiadań. Autor, ewangelik z parafii w Sorkwitach, wcześniej wydał kontrowersyjną książkę Pijany Mazur. W obu książkach opisuje trudne losy mieszkańców Mazur, zarówno przed wojną, jak i w powojennej rzeczywistości, kiedy to musieli funkcjonować wśród przyjezdnej ludności napływowej.
Izrael. Naukowcy z Uniwersytetu w Tel Awiwie odkryli, że rośliny emitują niesłyszalne dla ludzi ultradźwięki. Dźwięki są emitowane przede wszystkim przez pomidory i tytoń, ale także pszenicę, kukurydzę, kaktusy i jasnotę różową. Badania wykazały, że rośliny emitują dźwięki o częstotliwościach od 20 do 250 kHz, co przypomina kliknięcia czy trzaski pękającego popcornu. Wyniki badań wskazują, że rośliny emitują dźwięki, gdy są w stresie, a każdy rodzaj stresu jest powiązany z określonym dźwiękiem. Chociaż są one niesłyszalne dla ludzkiego ucha, dźwięki emitowane przez rośliny mogą być usłyszane przez różne zwierzęta, takie jak nietoperze, myszy i owady.
To był serwis informacyjny Radia Safira.